Hejka! Nazywam się Klaudia Białączyk, a Wy jesteście na kanale ClaudieMonique, czyli moim francuski z wyobraźnią, i dzisiaj nauczymy się nazw miesięcy. Co jedziemy? Miesiące w języku francuskim są dość proste, rzekłabym, tym bardziej jeżeli znacie język angielski, to już w ogóle uhuhu. Jeżeli chodzi o pisownię, jeżeli chodzi o wymowę, no to troszeczkę się to różni, aczkolwiek nie jest to jakaś super skomplikowana rzecz. Zerknijcie sobie teraz. Po jednej stronie znajdują się miesiące w języku francuskim, po drugiej stronie miesiące w języku angielskim. Przyjrzyjcie się im bardzo dokładnie. Różnice są raczej drobne, prawda? No to teraz pozwólcie, że przeczytam nazwy miesięcy po francusku, a wy powtarzajcie za mną. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Proste. No i moim zdaniem jednym z najprostszych sposobów będzie po prostu korzystać z kalendarza po francusku. Nie? Zawsze się korzysta z kalendarza, czy zapisując, jeżeli chodzicie do szkoły, no to czy zapisując jakieś terminy sprawdzianów, kartkówek, czegokolwiek, urodzin, przyjaciół, rodziny, kogokolwiek naprawdę, czy jeżeli chodzicie do pracy, no to jakieś tam ważniejsze spotkania, albo jeżeli pracujecie w szkole, to tak samo, być może <laughs> sprawdziany, kartkówki, te sprawy. Także ja przygotowałam akurat dla dzieci kalendarz do druku na styczeń póki co, aczkolwiek mogę Wam go podesłać również, jeżeli będziecie chętni, no to mogę zrobić taki bardziej wow dla dorosłych, a nie dla dzieci. I tam na każdy dzień możecie sobie wpisywać jakieś słówko w języku francuskim, albo nawet nie każdy dzień choćby. Jak Wam przyjdzie do głowy, zobaczycie jakieś słowo po francusku gdziekolwiek, choćby na etykiecie jakiegoś kosmetyku czy coś, to możecie tam sobie wpisać. A jeżeli chodzi o dzieci, to przygotowałam tam osobny plik, osobną kartę pracy, w którym będą dzieci mogły po prostu przepisać nazwy miesięcy kilka razy, janvier akurat, ponieważ mówię o styczniu, a kolejne miesiące będą się pojawiać w kolejnych miesiącach, żeby tego nie było za dużo, żebyście nie marnowali za dużo papieru, tylko Od razu, tylko tak sobie to rozłożyli. I literki tak samo do przećwiczenia. Chociaż, jak sobie tak myślę, to i również dorośli mogą z tego skorzystać, po prostu zapisać janvier, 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 janvier 500 milionów razy, no może nie aż tyle, bo się nie zmieści i też w taki sposób przyjdą Wam do głowy miesiące. Po prostu. Samo to wejdzie do głowy, jak będziemy nad tym pracować. Także ja się z Wami żegnam, mam nadzieję, że Wam się podobało, że wyciągnęliście z tego jak najwięcej i à très bientôt. Zapomniałam powiedzieć, że na tej karcie pracy jest również kolorowanka. Wieża Eiffla, czyli La Tour Eiffel, La Tour Eiffel oraz flaga Francji, le drapeau français, le drapeau français. No to teraz już ciao ragazzi. Tak się po włosku mówi, a nie po francusku.